Dobrze, dziękuję. Ja tu kilka, nie wiem, czy wszystko sobie wypisałem, ale tak. Też króciutko jeszcze odnosząc się do tego języka. To jest ważna sprawa, ale to tylko pokazuje, że my musimy wspólnie wszyscy nadać jakby czytelne definicje pojęciom, których używamy. Ja parę tygodni temu mieliśmy takie fajne spotkanie na Woli akurat wśród seniorów i tam mniej więcej był podział po połowie. Jedna część mówiła, że jak najbardziej chce być nazywana seniorami, bo to się dobrze dla nich kojarzy, złota jesień i tak dalej, a druga mówiła nie, bo to się źle kojarzy, uważamy, że to się ludziom źle. Więc to jest tylko kwestia zbudowania pewnych pojęć i do tego dojdziemy, tak, powolutku. Profesor Woźniak z Poznania kiedyś na takim spotkaniu, gdzie też była taka dyskusja definicyjna, to rzucił takie hasło, oczywiście ono jest mało poprawne politycznie, mówi, jak to nas określić? Mówi, urodzeni za wcześnie, tak? Więc możemy różnie, tak? A to, co Państwo mówiliście, można spuentować, no każdy ma tyle lat, na ile się czuje, tak? Tylko że problem polega na tym, że jak mówimy o polityce, o pieniądzach publicznych, o statystyce, to niestety nie możemy używać takich miękkich określeń i musimy dawać pewne twarde przedziały, tak? I dlatego te dane, o których ja mówiłem, są w takich przedziałach, bo takie używamy w statystyce, tak? Można znowu dyskutować, czy je należy zmieniać, przesuwać i tak dalej, ale musimy to mieć na względzie. Odpowiadając panu na pytanie, co tam się dzieje u Rzecznika Praw Obywatelskich. Rzecznik Praw Obywatelskich interesuje się osobami starszymi w kontekście swoich kompetencji, czyli w kontekście dyskryminacji ze względu na wiek. W różnych obszarach, tak? Na rynku pracy, w życiu społecznym i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zespół do spraw osób starszych i główna aktywność rzecznika w tym względzie to jest, tak jak pan powiedział, aktywność interwencyjna. Jest na stronie rzecznika, jest infolinia, są telefony i tak dalej i rzeczywiście można tam zadzwonić i rzecznik próbuje jakby, jeżeli uzna za konieczne, podejmować interwencje w konkretnych sprawach. I rzeczywiście takie interwencje podejmuje, tak? Najczęściej to, co wynika ze statystyk rzecznika, najczęściej te interwencje, jeśli chodzi o osoby starsze, które podejmuje, dotyczą rynku pracy i służby zdrowia. Tak? Tam się zdarzają najczęściej, a przynajmniej ludzie się zgłaszają, o może tak, najczęściej takie przykłady dyskryminacji. Natomiast ten zespół do spraw osób starszych, jego zadaniem jest bardziej działalność, bym powiedział, edukacyjna i popularyzatorska. I to, co zespół do tej pory, zresztą zachęcam znowu poprzez wejście na stronę rzecznika najłatwiej to zobaczyć, Rzeczywiście przygotował wspólnie z rzecznikiem kilka ciekawych publikacji, między innymi takich poradnikowych, dotyczących na przykład, bardzo dobra publikacja uważam, dotycząca właśnie tego, gdzie senior może, że tak powiem, interweniować, jeśli poczuje, że jego prawa w różnych jakby dziedzinach życia zostały naruszone. Naprawdę bardzo, bardzo cenna rzecz. Zleca badania, o ile rzecznik to zrobi, i na przykład dwa bardzo ciekawe zostały zrobione badania dotyczące tego, po pierwsze, jak osoby starsze i niepełnosprawne również mają wiedzę i jak korzystają z różnych ułatwień a propos aktywności obywatelskiej w wyborach, bo takie ułatwienia się pojawiły, na przykład możliwość głosowania przez pełnomocnika. Tak, okazuje się niestety, że większość osób starszych w ogóle nie wie o takiej możliwości, w związku z tym jej nie wykorzystuje. I drugi bardzo ciekawy, świeży takie badanie dotyczące oceny dostępności właśnie a propos stron internetowych z punktu widzenia osób starszych, tak? Zwłaszcza stron internetowych instytucji publicznych, które powinny być dostępne dla wszystkich. To jest kwestia komunikatów, czcionki i tak dalej, i tak dalej. No i to, co to już bardziej rzecznik robi, cykliczna to jest duża impreza, czyli Kongres Obywatel Senior. W tej chwili dwa takie kongresy, o ile mnie pamięć, czy trzy, już nie pamiętam, się odbyły. I rzeczywiście to jest takie duże spotkanie, które odbywa się na Śląsku co roku, duże spotkanie organizacji działających na rzecz osób starszych. Więc to tak w dużym skrócie, ale zachęcam, żeby wejść na stronę rzecznika. To podejście indywidualne, o którym Pan mówił, nam się to udało, znaczy ja niestety nie mam, tutaj pokażę Państwu, bo nie mam, bo to było w zeszłym roku drukowane i ta publikacja się rozeszła jak ciepłe bułeczki, ale znowu jest dostępna w internecie, na stronie Instytutu Spraw Publicznych. To są spisane te doświadczenia z tego projektu, o którym mówiłem w Tarnobrzegu i Piekarach Śląskich i tam myśmy z założenia to zrobili. A ten indywidualizm był oddany dzięki temu, że myśmy zgromadzili chętnych do działania i każdy najpierw sam określał, tak, co, że tak powiem, czego oczekuje, jakie ma marzenia, pasje i tak dalej, a z drugiej strony jakie ma możliwości działania i na podstawie tego tak naprawdę został określony cały plan działań, który uwzględniał dokładnie te indywidualne podejście, tak? I moim zdaniem, mówię, tam jest to szerzej opisane, także odsyłam i moim zdaniem to się udało rzeczywiście zrobić. Odpowiadając panu na kwestię wynagrodzeń prezesów, to są oczywiście kwestie wewnętrzne organizacji, natomiast rzeczywiście to jest taki problem, że te organizacje, które nie mają osobowości prawnej, no mają ograniczone możliwości pozyskiwania środków. Tu jest pewna propozycja Częściowego rozwiązania tego problemu, mianowicie w Kancelarii Prezydenta, o nim mówiliśmy jeszcze do tej pory, o tym graczu, jest przygotowywany w tej chwili projekt nowelizacji ustawy o stowarzyszeniach, która to ma nadawać tak zwaną ułomną osobowość prawną stowarzyszeniom zwykłym. Czyli stowarzyszenia zwykłe, krótko mówiąc, będą mogły pozyskiwać jakby środki z innych źródeł, tak? Oczywiście to jest projekt, zobaczymy, czy on przejdzie w parlamencie, ale jest to jakby odpowiedź trochę
Przejdzie przed wyborami prezydenckimi.
na te dylematy. Zobaczymy. Kwestia kolega, którą poruszał, Powera, czyli programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój, czyli tego programu, który w nowej perspektywie finansowania środków z Unii Europejskiej będzie finansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego. Z bólem niestety muszę powiedzieć, że tam nie ma takich działań. I do tej pory właściwie seniorzy pojawiają się w jednym aspekcie, który oczywiście jest bardzo ważny, ale w aspekcie bardziej, o którym pan Rafał tutaj wspominał, czyli w aspekcie wypracowania kompleksowego systemu usług opiekuńczych dla osób starszych i niepełnosprawnych, tak? Czyli to jest to bardzo ważny aspekt, ale w ogóle tam nie ma elementów dotyczących niestety aktywizacji zawodowej i społecznej.
Ale jest wykluczenie.
Jest wykluczenie, ale tam nie ma jakby specjalnych preferencji też dla osób starszych. Jest to niestety wynik tego, że pieniędzy było tyle, ile było, a potrzeb dużo i przyznam szczerze, Ministerstwo Pracy, mam wrażenie, nie za bardzo może zadbało o to, żeby te aspekty tam były. Co prawda sprawa jest niezamknięta, bo cały czas prace są w toku, ale nie sądzę, żeby udało się tam coś zmienić. Natomiast moim zdaniem w związku z tym cała szansa w regionach. Bo to po pierwsze już pomijam fakt, że do nich będzie należała większość środków z EFS-u w tym kolejnym okresie programowania, no ale tam wydaje mi się jest to miejsce na to, żeby zwrócić uwagę na osoby starsze i z tego co wiem, akurat nie pamiętam jak to jest na Dolnym Śląsku, ale na przykład siłą rzeczy interesuję się Mazowieckim Regionalnym Programem Operacyjnym, więc wiem, że tam się znalazło trochę miejsc na to, na osoby starsze.
Tu też będzie.
I myślę, że to regiony są rzeczywiście szansą, tym bardziej, że są już też dobre przykłady różnych działań wcześniejszych, bym powiedział. Ja tu zawsze jako przykład daję warmińsko-mazurskie, gdzie na poziomie regionalnym już od lat jest realizowany program aktywizacji osób starszych, nie tylko ze środków europejskich, jest rada na poziomie regionalnym i co jest bardzo fajne i bardzo się sprawdza, i to polecam, jest na poziomie regionu rzecznik osób starszych.
Po wyborach pełnomocnik.
Wybierany przez organizacje pozarządowe, rzeczywiście sam senior, bardzo aktywny i on się znakomicie tam sprawdza i funkcjonuje.
I dwie jeszcze tylko refleksje. Jedna rzecz, rzeczywiście to, co pan Robert mówił, szalenie ważna jest tutaj różnorodność. Rzeczywiście, żeby ta oferta była bardzo zróżnicowana, bo są i takie osoby, które naprawdę odnajdują się na przykład fantastycznie w roli dziadka i babci, tak? No, działkowca i tak dalej. W związku z tym to też trzeba rozwijać. Stąd na przykład jest fantastyczny projekt, który gdzieś tam się po Polsce, mam nadzieję, rozprzestrzenia, wywodzący się z Dublina, czyli szkoła super babci i super dziadka, tak? Po to, żeby rzeczywiście wykorzystać tą naturalną skłonność, ale w różnych... Także pomysłów jest tutaj ogrom. Też polecam tą publikację o tyle, że ona była troszkę nastawiona, powiem Państwu, i ten projekt, co się nie do końca udało, przyznam szczerze, na aktywizację panów. No bo się okazuje, że niestety w wielu miejscach właśnie aktywne są, zwłaszcza w takich działaniach na rzecz innych, aktywne są panie, tak? Panowie, jeżeli tak, no to raczej bardziej tak pasje, tak? Właśnie wędkarstwo i tak dalej, ale takie działania na rzecz innych to nie do końca. I myśmy tutaj starali się właśnie panów aktywizować. Mówię, częściowo się to udało, nie do końca, natomiast tu są opisy naprawdę paru fajnych projektów zagranicznych też, takich na przykład skierowanych na aktywizację właśnie panów, więc zachęcam do tego, żeby sobie poczytać. I ostatnia rzecz. To jest też kwestia podejścia z tymi nowymi technologiami. Też mieliśmy takie właśnie ostatnie spotkanie wśród seniorów i też była dyskusja podzielona na temat tego korzystania z nowych technologii i tego, że coraz więcej usług, coraz więcej informacji, zresztą myśmy to potwierdzili też, jest dostępnych w internecie. Coraz więcej usług też jest dostępnych poprzez internet, tak? Niektóre sprawy już urzędowe załatwia się właściwie, nie wiem czy wyłącznie, ale przede wszystkim przez internet. I znowu zdania były podzielone. Jedni uważali, że fantastycznie, bo to im ułatwia, nie muszą wychodzić z domu i tak dalej, i tak dalej, ale była grupa pań na przykład, która uważała, kurczę, nikt tu tam na stare lata nie będzie nas zmuszał do tego, żebyśmy się uczyli. Oczywiście nikt do tego osoby starsze nie zmusza, ale jeżeli one chcą być aktywne, tak, to niestety muszą mieć świadomość, że duża część tych aktywności będzie musiała być realizowana za pomocą tych nowych technologii, bo w tą stronę idzie świat, więc nie ma się co obrażać, tylko to jest świadomy wybór, ale jak chcemy być aktywni, to musimy te nowe technologie zgłębić, a doświadczenie też pokazuje, że to nie jest nic takiego strasznego.